To brzmi jak wstęp z jakiegoś anime. Dobra. Czy to będzie coś ważnego? Muszę rozdzielczość zaraz zmienić jeszcze. O kurwa, <laughs> ale to kurwa wygląda. More, no options. Okej, obraz. Czy tutaj będzie uderzenie kamery, grafika może, o. O, główka pracuje. O kurwa, a to się będzie zmieniało w trakcie, ja pierdolę. <sighs> O, dobra. No i co? Nie działa? O, o. Mamy to! Dobra. Halo? O, działa. Dobra, no to szanowni państwo, zaczynamy gierkę, gierczyć w Residenta 7. Powiem szczerze, że grałam trochę, ale to tak off camera. No i w sumie założenie było takie, że przejdę coś z dziewczyną, ale tak trochę tam nie wyszło, więc nagram parę odcinków po prostu na YouTube'a. Dobra, więc teraz tak, zaczynając. Ja jestem pizdeczką, więc łatwy, UW. Nie wiem jeszcze.
Hey, baby.
O.
I just wanted to send a quick hello and I love you. Oh, good news. I'm going to be coming home soon.
Ale uroczo.
Yay!
Jej!
Oh, I cannot wait to be done with this babysitting job and come home to my loving husband. I miss you.
Mam bardzo podobny kolor tęczówek do jej.
I gotta get back to work. I love you, Ethan. I miss you so much. I'm sending tons of kisses.
Tylko nie pamiętam, czy ja mam brązowy w środku, czy na zewnątrz.
Bye, baby.
Lol. Ale się mrocznie zrobiło. Aha, bo to jest jej perspektywa, ona to wysyła.
Ethan.
You were right. I did lie to you. I shouldn't have. All I can say is that if you get this,
A jak nie? <laughs> To co wtedy?
stay away.
Jakbym dostała coś takiego, to bym udawała, że nie widziałam. No i w sumie tak zrobił Ethan.
Hello?
Hey, it's Ethan.
Oh, hey. You alright? You just disappeared the other night.
Yeah, no, I'm good. I'm good. It's Mia. She's not dead, she's alive. She's back.
They found her? How? What happened?
I don't know. Look, I don't know how, but she's back. She's back somehow. Maybe it's a prank, but she wants me to come and get her.
Where is she?
Dulvey. Dulvey, Louisiana.
Dude, it's been 3 years.
I know, but what if it is her? I have to find out what happened.
Uuu, co ja tutaj robię? Ale samochód fajny. Tylko trochę dużo drewna i taki kurwa, nie wiem, kwadratowy w środku, no ale z drugiej strony może takie mają w Ameryczce. Znaczy overall jest bardzo ładny, tylko to drewno mi się nie podoba trochę przy zegarze. Przy zegarach. Dobra. Co my tu mamy?
This is the place.
Mamy stabilne 60 FPS-ów. Tyle jestem w stanie powiedzieć. No i jak coś też będę kręcić jak gówno w przeręblu, cytując mojego przyjaciela. Bo mam taką tendencję. Sprawdź cel. O, znajdź mi. Ale tą łapkę mamy, lol. Och, nur. No, jakby był takim bad boyem, to myślę, żeby tu przyszedł na luzie. Szczególnie tutaj nad tymi. Bo tak, tu by można postawić nogę. Tu można by gdzieś wsadzić, no, tu można by na luzie wstawić stopę. Tu też by weszło. W sumie te kolce to takie kurwa... No, wiem jak wyglądają kolce na bramach zazwyczaj i to one nie są takie turbo, turbo groźne. Zatem tutaj na środku jakby się wpierdzielił, to tutaj są takie nieostre. To tutaj na środku. To by dał radę na luzie przejść, jakby się postarał. No ale jest... Ethan jest bardzo kulturalny, kurwa. Kulturalnym człowiekiem. O, w końcu. Dobra, tutaj jest jakiś biały van. Ciekawe, czy porywają w nim dzieci. Mam nadzieję, że nie, bo wtedy to było już trochę creepy, nawet jak na Residenta. Chociaż w sumie W ósemce jest jakiś taki fetysz dzieci, ale to będziemy później przechodzić. Dobra, to piszę co? Join us. Aligator w kanałach, odcinek 17, projekt 2001 Dom w Luizjanie. Nie pamiętam, gdzie to było, ale był kiedyś taki film chyba na podstawie jakiejś takiej sytuacji właśnie też w Ameryczce, że był taki ten kult i ten główny ziomek tam wkręcił wszystkich tych kultystów, swoich tam przydupasów, żeby popełnili zbiorowe samobójstwo. I to nie pamiętam, czy to też czasem nie było w Luizjanie. No klimat trochę taki podobny. <laughs> Przyjmij jej dar. Mam nadzieję, że to nie jest żaden biały proszek. Chociaż w Luizjanie nie wiem, z czego oni są. Z aligatorów na pewno. Ciekawe, czy nas dziabnie jakiś aligator w trakcie gry. Chociaż jeden, tak symbolicznie. Albo czy to będzie jakiś opierdalał. O, widzę, że ziomka. Niestety nie aligator chyba. Chociaż szczerze, nie wiem, co było gorsze, czy ziomek, czy aligator. No tu nawet nie mogę zejść. No to nie sprawdzimy, czy są tam jakieś aligatory. No tu też się nie da nic. Nic w krzakach nie ma. Bieda tutaj. O. Kruki. Ta krowa zrobi mu? Chyba niekoniecznie. Ale to wygląda jak jedna z tych czekoladowych krów. W sensie podobno brązowe krowy dają czekoladowe mleko i chciałabym to sprawdzić kiedyś, ale i tam tego teraz nie sprawdzić z tego, co widzę. Niestety. Tu kurwa <laughs> dużo krów musiało umrzeć, żeby tutaj powstało. Ile tu mamy nóg? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14. Nie pamiętam, czy tam policzyłam, ale to nam daje 3,5 krowy. Możemy mrozili mięso, żeby było na zaś. To mogę przejść? O, mogę. Chociaż kurwa nie wiem, czy to jest ta część Ameryki, gdzie to w ogóle zima wita, czy nie. Też musiała sprawdzić. O, dymi się. Panie, panie, tu kontrola do pana przyjedzie. Z ochrony środowiska, z urzędu. No, zrobią panu kurwa interwencję. Dostanie pan kurwa mandacik za jakieś tutaj dziwne odpady, za zanieczyszczenie środowiska, za nielegalne palenie.
No bo to są śmieci. To by wleciał mandacik. A to w sumie straż miejska by musiała przyjechać, bo takie inne interwencje dla przedsiębiorców to już robią urzędy, a takie mniejsze to tam straż. O, mija. Mija. Mija mnie. <laughs> Dobra, to coś jeszcze mogę zrobić? No nie mogę tego wyrzucić niestety gdzieś w pizdu w powietrze. A szkoda. This is so sad. Co tutaj jest? Ciekawe, chyba że to było na zwierzęta jakieś takie. No bo może, kurwa, no. Na chuj by tu krowę trzymać pod daszkiem. W jakim celu? Po co? Co to w ogóle jest? Na rowery może? To takie bez sensu trochę. Nie wiem, tu niby takie okienka, ale w sumie szyby nie ma. Takie zbudowane, o. Tu też się nie da wejść, ale takie niewymiarowe to tutaj to, ta przybudówka. Może na drewno? Nie wiem, nie rozumiem. Ameryka, panowie i panie. Ameryka. Przynajmniej huśtawkę mają. Można się nawet pobujać. Też nie mogę usiąść, ale buja się. To już jest plus. Fizyka w tej grze działa. A jak bujnę od boku, to poleci do boku? No, powiedzmy. No tu nie mogę też wejść za bardzo. I ten jest za gruby, musi teraz rzucić. W sensie, to nie jest body shaming, żeby nie było, ale... No ale jak się nie mieści już, kurwa, w taką dziurę. Ile tu jest? Dużo. Na wysokość też raczej wejdzie. No chyba że ma 2 metry, jak Adrian Zandberg i po prostu głowa mu się nie mieści, dlatego tutaj utykam. Ale nie wiem, wszystko jest możliwe. Tutaj jest kołowrotek na węża ogrodowego. Tylko... To jest wąż? Nie, to jest... No, nie wiem, co by tu chcieli ludzie podlewać z tej strony. Może jakieś kwiatki tu były, ale... O, jest nawet do czyszczenia płyn.
Okej, zajebiście. Drzwi się zamknęły. Permanentnie. Pudełko, jakieś światełko. O. Dobra, są drzwi. Numer 1, drzwi numer 2. A, to nie mam wyboru. Może ja je zamknę. O, osiągnięcie. Nice. Weszłam do domu, jeszcze coś spada. No, e-mailem ani prawem jazdy tego nie otworzę, więc następnym razem. Okej, nice. Jest woda. Nie ma wody. A to gulasz jakiś?
Oh, fuck!
Karaluchy.
Fuck!
Podpoduchy. <laughs> Może hodują, żeby lepiej im się spało. Tak patrzę na ten gulasz, próbuję wykminić, co mi to przypomina, ale w sumie ciężko. Ciężkie się wylosowało. Ja to mogę to przewracać, lol. Co to w mikrofali? O, gołąb, a nie kruk. No ale prawie to samo, ptak. Na gołąbki będzie. A tutaj mamy coś dobrego? Tu widzę, że tu jakiś sosik do gołąbków się już marynuje. Może zamknijmy to lepiej. A tutaj? Tutaj co to indyk jakiś sadzony już? Może. Może tu się ten Thanksgiving szykuje. Ile? 20 zaginięć w przeciągu 2 lat. Łocie, panie! Mają tu gdzieś bawełnę dookoła? <laughs> Dobra, nie, przepraszam. To było już tu masz troszeczkę. Troszeczkę. Dobra, to tego też zdjęciem nie otworzę. Ale może mi się na mapie wyświetli? Nie wiem. Anyway. Tu jest jakiś pakunek. Obrazy. Rozjebana szafa ze śmieciami. Tu są schody do góry. Tu mamy liście jakieś, Rorexa. Co jest tutaj? Mamy strych.
No i ni chuja. Jest save point. O, jest kamera. Boże, ten. Videotape. O. To elegancko się nazywa. Dobra, tam są moje stare save'y, ale tego nikt nie widział. Nikt tego nie widział. Tu się nic nie wydarzyło na tym ekranie. Ja nic nie wiem. Czy też, żeby nie było, to nie jest tak, że przeszłam już całą grę i wiem, co się stanie potem, tylko początek. Szanowni Państwo, proszę mnie nie oceniać. To się nic nie... Co ten obraz tutaj musiał spaść wcześniej? O, otwiera się. O! Mamy zdjęcie? Mi chyba. Też nie wiem, czy to Mia. Jest tutaj coś innego bardzo wyraźne na tym zdjęciu, ale... A, z drugiej strony można sprawdzić, a nic nie ma. Ech. Okej. Tu nam brakuje jednego ogniwa, jednej szarej komórki. To jest to pianinko. Aha, no dobra. Pianino powiedziało nie. I trzeba to szanować. Ono ma dosyć. Widziało za wiele, słyszało za wiele. Przeżyło zbyt wiele. <laughs> Sobie płytę wsadzić, a tu coś jest jeszcze? Cela. Bez cela. Ha. Są te obrazy. O, to jest obrazek. Chyba właściciele. Chuj wie w sumie kto to. Dobra. Let's go. Premiera na YouTubie. <laughs> Derelict House. 1 czerwca. To Dzień Dziecka, lol.
Who? Where did you find this guy?
Give me a break, Pete.
Hey, I only work with professionals. Speaking of which, make sure the sound is right this time.
Aha. No kurwa, no nie wyglądasz na profesjonalistę, ziomek.
I don't want a repeat of Amarillo.
That was 2 fucking years ago.
I don't do ADR.
This new guy? I'm not feeling it.
Again?
Just don't be surprised if we have to make a change.
Spoko, the feeling is mutual, bro. Też cię nie lubię.
New plan. We do a walkthrough of the inside first, then we shoot the intro.
Just like we always do. Just try to say the show's name this time, okay?
No problem. Tonight on Sewer Gators, another worthless fucking shithole.
Okej.
Happy?
Ecstatic.
Ćmy.
Are we rolling? All right, let's go.
Nie lubię ich. Za często wlatują mi do pokoju nocą.
Get out of the way.
Ktoś tu nie jadł śniadanka. Panie, nie lubimy się.
It's locked.
Idź pierwszy, pizdusiu, no, no.
After you.
Aha. Okej, i wszedł pierwszy, dobra.
So, why are we in hell this time?
Do you ever prep?
What's the prep? Shitty house, spooky sounds. Ooh, is it haunted? Fuck me. I was an anchor, you know?
Weekend sub, Pete. Not anchor.
What's that?
Nothing.
What's the story, Andre?
Dobra, to jest moment, kiedy powinno coś na niego wyskoczyć i go zajebać.
Abandoned farmhouse, missing family, foul play suspected. The usual.
How long did you say this place has been abandoned?
3 years.
Clancy, get a shot of this. This will make a great cutaway. So, Hillbilly Joe and his family go missing.
Not hillbillies, the Bakers. Jack and Marguerite Baker.
No, tu też nie mam klucza.
And they were quiet, not backward. A lot of bad rumors about their son, Lucas.
Tu mamy? Co tu mamy w gulaszu?
Bad seed, apparently.
Jest gulasz z jakichś grzybków, ale bez karaluchów jeszcze.
Ah, shit!
A tu? A tu nie ma ptaka.
I know I should have worn my good shoes.
Nie będzie gołąbków dzisiaj na obiadek.
Oh, shit.
Tutaj?
Glad I had my shots.
No to już się kurwa pędzi marynata.
Although, this would make a great backdrop. Andre, what do you think?
Duchy straszą bagna. Ho, ho, ho.
Andre? Andre! Andre! Clancy, you see where Andre went?
Nope.
Where is he? Unfucking believable. This is the last time I work with that guy. I mean, producers, they come and go, but a good cameraman like you, Clancy, you stick with me. What the fuck was that? Did you hear that?
Aha, on mi to musi otworzyć, bo ja jestem taką...
Andre?
Okej, też że białko dzisiaj nie było brane.
Where the fuck is he?
Nie było pite. Uciekł przed tobą, jesteś tak aroganckim dupkiem, że po prostu uciekł przed tobą, panie.
Andre, where are you, man?
Nikt nie chce na ciebie pracować. Jeszcze jakby może tam... Jakbyś mu dobrze płacił albo był chociaż miły, to może wtedy, a tak to to. Taki niziutki poza tym jesteś. Ile ty masz? 1,60 m? <laughs>
What the hell? You gotta be fucking kidding me.
O!
All right, new deal. We find Andre and we go. I mean, fuck this show.
No dobra. Idź pierwszy. Idź, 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 idź. W sumie on taki vibe geja.
You first.
<laughs> Nie wiem, czy tam chcę schodzić tak szczerze, ziomek.
Need a nice hero shot of me coming down the ladder. So, you first.
Aha. No dobrze. O, ma w ogóle nawet zegarek taki fancy. Gdzie on ma tą kamerę?
What do you see? What is it?
A. Nice. Ciekawe, co się tam... Chociaż w sumie... Pewnie zajebali po prostu i tyle. Nice. No dobra.
Jesus.
No co za wybór mamy? To kominek. No dobra, to jest chyba ten moment, kiedy to będzie tyle w kwestii pierwszego odcinka.